Dzień dobry, w tym odcinku będą zdjęcia obrazujące to, jak zmieniał się mój ogród od dwa tysiące szesnastego roku. Pierwszą rzeczą, którą tutaj zrobiłam, to było wydzielenie ścieżki, która prowadzi do stolika kawowego takiego, gdzie sobie siedzimy, odpoczywamy i podziwiamy otaczającą nas przyrodę. Tutaj właśnie jest zarys tej ścieżki, jak sobie ją wykopałam. Dookoła tej ścieżki pełno jest tych białych fiołków, które wyglądały jak takie wielkie poduchy i całkowicie zadarniały ten teren. Widać też tutaj piękną piwonię. Mam je tutaj po właścicielach poprzednich domu i bardzo dbałam o tą piwonię, żeby przypadkiem jej nie uszkodzić. Mam ją w dwóch kolorach, tym różowym oraz takim pięknym białym. Kwiaty są ogromne, pięknie pachną i na pewno tutaj dbałam o to, żeby ich, broń Boże, w żaden sposób nie uszkodzić. Bo bardzo dobrze jest, kiedy otrzymujemy ogród po poprzednich właścicielach, żeby jednak zadbać o te rośliny, nie pozbywać się ich. Tutaj mamy łubin, tutaj mamy wrotycz maruna, który też się samoistnie mi tutaj rozsiewa sam. Tutaj nie wiem, co to za roślina. Była to bardzo wysoka roślina, około miała metr pięćdziesiąt, metr czterdzieści i niestety nie przetrwała. Przesadziłam ją i niestety nie przyjęła mi się w miejscu przesadzonym. To jest jedyna roślina, która jak gdyby <laughs> była moją ofiarą, można powiedzieć, mojego nieudolnego przesadzania roślin. Rząd różnorodnych róż wzdłuż ogrodzenia. Na pewno rudbekie, na pewno właśnie floksy. Te wszystkie rośliny tutaj zastałam. Nie chciałam ich jakby bardzo ingerować w te, w te rośliny. Poza przycinaniem róż, poza przesadzaniem niektórych okazów. Tutaj właśnie mam przyciętą różę Super Dorothy, która obecnie oplotła prawie już całe ogrodzenie i z takim zamysłem tutaj ją hoduję dalej. Tutaj mamy floks skrzydlasty, który też pięknie wygląda jak takie wielkie poduchy i ten floks też właśnie zastałam w, w moim ogrodzie, który właśnie był prowadzony przez starszą panią. Bardzo dbała o swoje rośliny, kochała je i do ostatnich swoich dni na pewno w tym ogrodzie spędzała bardzo wiele czasu. Z uwagi na to ja również staram się kontynuować tutaj jej dzieło.
Tutaj mamy ubiorek wiecznie zielony, też bardzo mocno się rozrastał, bardzo ekspansywna roślina. Tutaj już mój piesek, który też asystował mi bardzo często w, tutaj w tych pracach ogrodowych. I tak jak mówię, na początku zaczęłam od wyznaczenia tej ścieżki w ogrodzie i wzdłuż tej ścieżki skupiłam się na obsadzaniu jej roślinami. Tam wcześniej był dzwonek, tutaj jest tulipan Darwina, to też rośliny, które tutaj wcześniej już były. Tutaj mamy floksa w głównej roli i oczywiście tą rudbekię, a ja sobie tu jeszcze po prawej stronie takie srebrzyste to jest firletka. Mój ogród jest naturalistyczny od samego początku, jest przyjazny zwierzętom, przyjazny roślinom. Za ogrodzeniem do niedawna można było spotkać sarny, przeróżne odwiedzające te tereny, koziołki i, i mnie przy stoliczku kawowym. O, i tutaj później zaczęłam sobie już bardziej wydzielać. Ścieżkę obłożyłam kamieniami, które znajdowałam w przeróżnych miejscach i tam jeszcze sobie wydzieliłam z tyłu taki właśnie takie ogrodzenie z plastiku. Tutaj jest taki rzut z góry tego, jak to wygląda i sami Państwo możecie zobaczyć, sami możecie zobaczyć, że bardzo zielono. Było głównie dużo tutaj tego fiołka białego takiego. Tutaj mam już wydzieloną jedną grządkę i dla dzieci piaskownicę. Tutaj przycięłam sobie ubiorek wiecznie zielony, bo właśnie też dużo, dużo spędziłam na tym, żeby te rośliny jakoś ujarzmić. Żeby, żeby po prostu one też tak nie wybiegały w cały ogródek, tylko żeby zajmowały określone miejsca. I tutaj na przykład z tego fiołka białego zrobiłam sobie taki pasek, jak gdyby odgradzający. O, tutaj, <laughs> tutaj zaprowadzałam grządkę, tradycyjne grządki. To też jeden z moich takich pomysłów niewypałów, bym powiedziała. Nic się praktycznie w tym nie udało, niestety. Dlatego teraz mam jedną tylko grządkę podwyższoną i, i na tym moja przygoda z warzywami jest skończona. Bardziej się skupiam właśnie na roślinach ozdobnych. No i tutaj już po pewnym czasie, tutaj jest rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy więcej, również to jest pora taka wczesnej wiosny, bo można to poznać łatwo po kwitnieniu floksa szydlastego. I no, można powiedzieć, że zwiększyłam na pewno liczbę roślin w moim ogródku tutaj. Jest tego na pewno więcej, a tutaj już jest pewnie sierpień, tak myślę, bo i kwitnie róża Super Dorothy i nagietki kwitną i rozchodnik, ten niziutki taki, pospolity bardzo. No i ta ścieżka też, też się tak sympatycznie prezentuje.
Oczywiście nie jest to koniec metamorfoz mojego ogródka, bo cały czas on ewoluuje, cały czas coś się w nim dzieje, cały czas coś się w nim zmienia, cały czas dosadzam tutaj nowe rośliny, przesadzam stare, rozkrzewiam je, powiększam sferę tego ogródka, bo tutaj mam wydzielone takie koło, a obecnie też już ten kształt jest zmieniony, też już to trochę wygląda inaczej. Także na pewno ciąg dalszy nastąpi tego odcinka. I podsumowując ten odcinek, też nie ustrzegłam się od pewnych błędów. Niektóre rośliny sadziłam niezgodnie z ich warunkami, niezgodnie z ich zapotrzebowaniami. Na pewno też niektóre rośliny przemarzły mi, których nie okrywałam dostatecznie na, na zimę. Każdy, kto zakłada ogród, kto jest laikiem w tej dziedzinie, uczy się po prostu na swoich błędach. Moim celem było tutaj założenie ogrodu, czy kontynuowanie ogrodu, który był założony przez poprzednich właścicieli domu, tak, w takim wiejskim, sielskim klimacie, pasujących do mojej okolicy, do mojego domu, który jest przecież budynkiem z lat sześćdziesiątych, takim starszego typu do remontu. Chciałam, żeby to wszystko po prostu ze sobą jakoś tutaj współgrało. Żeby ogród był też dostępny dzieciom, dostępny zwierzętom, żebyśmy wszyscy coś z tego ogrodu mogli sobie tutaj skorzystać. I też ważne, żeby ogród był, dla mnie było ważne, żeby ogród był w miarę samoobsługowy, żebym nie musiała tutaj go podlewać, dużo plewić, żeby po prostu ten ogród mógł żyć własnym życiem i to na pewno mi się udało. Także każdy dysponujący choćby kawałkiem ziemi może mieć ogród. Zachęcam do próbowania, do eksperymentowania. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za uwagę.